Obiecałem, że przetestujemy ten samochód, ale jak przystało na nasz kanał, no nie mogłem się oprzeć, żeby Dacia Bigster tej wspaniałej rumuńskiej nowości do czegoś nie porównać. A do czego można ją porównać? No oczywiście do chińskiego samochodu, który kosztuje właściwie tyle samo, MG HS, czyli auto, które jest bardzo, bardzo zbliżone pod wieloma względami.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.
Powiem teraz coś, co nie jest popularne i za co pewnie mnie zjecie w komentarzach, ale pamiętacie, jak kiedyś w klasie B tych takich zwykłych, normalnych samochodów robiło się sedany i kombi? Po prostu się te samochody wydłużało. Trochę tak jest w przypadku Bigstera, bo Bigster trochę jest wydłużonym Dusterem i bardzo widać teraz w tym momencie, jak stoję tutaj z tyłu, na czym polega problem. Ten samochód jest wyraźnie szerszy od tego. No bo to jest tak naprawdę samochód o klasę mniejszy, który został wydłużony. Zobaczymy sobie jeszcze w środku, jak to wygląda, czy rzeczywiście jest tam mało miejsca w porównaniu z MG. Jeżeli chodzi o MG, no to mamy tutaj klasyczny silnik benzynowy o mocy 170 koni, no to jest klasyczny, on jest oczywiście z wtryskiem bezpośrednim, oczywiście z turbosprężarką. 9,6 do setki. W przypadku tego samochodu wybraliśmy wersję, która jest no, w tej chwili najbardziej popularna, bo właśnie ten samochód najczęściej jest zamawiany z takim układem napędowym. To jest nowa hybryda 1.8, 156 koni i 9,7 do setki, także bardzo, bardzo zbliżone osiągi. No oczywiście różnica w spalaniu. To jest hybryda, więc producent podaje 4,7 średnio WLTP we wszystkich fazach. Prawdopodobnie on pali trochę więcej, no ale dalej jest oszczędniejszy niż ten samochód. W przypadku MG producent podaje 7,6 z taką oto skrzynią automatyczną, jaka jest w tym konkretnym egzemplarzu. Zanim zobaczymy, jak wygląda bagażnik, to taka nowość, to jest topowa wersja, która ma, zobaczcie, coś takiego. Elektrycznie otwieraną klapę, zamykaną również. Coś, czego jeszcze w Dacii nigdy nie było. Ta wersja hybrydowa ma bagażnik o pojemności 546 litrów, ale zobaczcie, jak to jest długi bagażnik. Dzięki temu, że ten samochód ma tak dużo centymetrów tutaj z tyłu, został tak bardzo przedłużony. No oczywiście wiadomo, że to jest inny model, ale no trzeba się odnosić do tego Dustera, no bo jednak on był tutaj punktem wyjścia i przody te samochody mają bardzo, bardzo podobne. A sam bagażnik, no pokazywaliśmy Wam go już. Tu jest trochę inna wersja, podwójna podłoga, dojazdowe koło zapasowe, takie śmieszne, maleńkie. No i tak, co my tu mamy? Haczyki, gniazdo 12V, rozkładanie kanapy z tej pozycji, roletkę, która ma dwa ustawienia, takie i takie. Sama roletka dosyć tandetna, ale Cała reszta bardzo, bardzo fajna i rodzinna. Też ten bagażnik pokazywaliśmy, on ma 507 litrów. No jak tak sobie myślę o samochodach chińskich, które testowaliśmy, to te 507 litrów to nie jest najgorszy rezultat. No już tutaj chyba widać, że ten samochód jest szerszy, że tu jest więcej miejsca, jeżeli chodzi o szerokość, ale jeżeli chodzi o długość tego bagażnika, jest on nieco krótszy. I zobaczmy, jak sobie wygląda pod spodem. Taki oto organizer, a pod nim miejsce na koło zapasowe, bo już to wiem, bo już to kiedyś robiłem. Dokładnie tak. Ale tego koła zapasowego w tym samochodzie nie mamy. Cóż tu jeszcze jest? Taka półeczka, możliwości składania nie mamy, ale spokojnie można sobie tutaj sięgnąć ręką, więc to nie jest jakoś bardzo potrzebne. Roletka w jednym ustawieniu. No trochę brakuje haczyków, trochę brakuje gniazda 12V, no bo jednak to się przydaje czasem, jak pojedzieć na kemping na przykład. A SUV-em przecież można sobie wyjechać poza miasto. Ale generalnie no też to jest dosyć rodzinny bagażnik. Witajcie we wnętrzu Bigstera, to jest Bigster w wersji topowej. Jak przystało na topową wersję, mamy tutaj dobre wyposażenie, na przykład elektryczny fotel kierowcy, on jest regulowany, jeżeli chodzi o oparcie i wysokość elektrycznie, a jeżeli chodzi o długość, no to manualnie, trochę tak jak w grupie Volkswagena, ale no generalnie zobaczcie, jakie tu można mieć rzeczy. O dwustrefowej klimatyzacji już wspominaliśmy w momencie, kiedy nagrywaliśmy porównanie z Dusterem, jest oczywiście na naszym kanale, możecie sobie je zobaczyć, serdecznie zapraszamy, ale o czymś takim jak panoramiczny dach to jeszcze nie wspominaliśmy. I takie rzeczy można mieć teraz w Bigsterze. Cóż jeszcze? Aktywny tempomat, utrzymanie pasa ruchu, to już w Daciach było, to nie jest nowość. Indukcyjna ładowarka, o tutaj w takim bardzo ładnym miejscu. Ten joystick do zmiany biegów znamy z hybrydowego Dustera, ale sam tunel środkowy jest inny, z takimi oto cup holderami, które można sobie wyciągnąć, tutaj sobie zrobić coś takiego, a właściwie z uchwytem na kubki. Do tego mamy schowek. Uwaga, ten schowek w podłokietniku jest chłodzony. Tego też jeszcze nie było. Tutaj przed pasażerem taki zwykły, niechłodzony schowek. Cóż my tu jeszcze mamy? Ten sam system, który w Dusterze. No, okej, no te ikonki może nie są jakieś najnowocześniejsze, wyglądają trochę jak jakieś schematy z samochodów świata z 79 roku, ale całość działa całkiem przyjemnie. Szybko można się przez to przeklikiwać. Tutaj przy okazji ciekawostka, Duster pokazuje nam takie parametry terenowe, jak bardzo jesteśmy wychyleni. Oczywiście ta wersja hybrydowa, w której jestem, napędu na 4 koła nie ma, to jest tylko i wyłącznie ośka. Mówię oczywiście o tej twardej hybrydzie 156-konnej. No i cóż tu jeszcze mamy? Fajne cyfrowe zegary, ale to wszystko znamy. No, jest to praktycznie to samo co w Dusterze, poza tym tunelem, poza tym, że tu nie mamy napisu. Czyli te materiały nie są jakieś topowe, jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą, a czy to ma aż takie znaczenie? Te materiały, te plastiki nie jeżdżą. Za to na fotelach całkiem fajne takie wykończenie. Prawdopodobnie jest to znak, że jesteśmy w tej topowej odmianie. Fotele całkiem przyjemne, wygodne, trzymają na boki, także naprawdę, naprawdę fajnie. No i teraz tak, to jest topowa wersja Bigstera, a HS-a mamy w najbiedniejszej wersji, chociaż daleki jestem od tego, żeby powiedzieć, że biednej.
Bogatszą wersję tego modelu już Wam pokazywaliśmy, jest na naszym kanale porównanie z używaną Mazdą CX-5, a teraz mamy wersję biedniejszą, bo są tak naprawdę tylko dwie. Ona się nazywa Excite, no i taka główna różnica to jest widoczna na pierwszy rzut oka, nie mamy tutaj ekoskóry na siedzeniach, tylko mamy taką klasyczną tapicerkę, no całkiem fajną, fajną ma na pewno kolorystykę. Same fotele są dość wygodne, no i wreszcie mają długie siedziska, czyli coś, co nie jest we wszystkich samochodach chińskich takie oczywiste, a tutaj jest. Jest to wersja nieco uboższa, ale to nie znaczy, że uboga, bo na przykład elektryka mojego fotela jest i to taka pełna, nie taka jak w Dacii, czyli góra, dół, przód, tył i oparcie. Nie mamy indukcyjnej ładowarki, tamten fotel nie ma elektrycznej regulacji, a klimatyzację jaką mamy? Dwustrefową czy jednostrefową? O! Proszę bardzo. To w ogóle nie jest klimatyzacja automatyczna, to jest klimatyzacja manualna, czyli jak chcemy sobie ustawić temperaturę, to musimy mniej więcej wiedzieć. Tylko jej sterowanie jest elektryczne. No dobrze, no to to jest pewnego rodzaju minus. To jest coś, czego wolałbym w takim samochodzie nie mieć. Ale tak poza tym myślę, że to jest bardzo fajnie wykonane auto. Kierownica dobrze leży w dłoniach, fajne są te joysticki tutaj na niej. Przy okazji możemy sobie programować aż dwa przyciski, ale to pokazywaliśmy już wtedy, jak nagrywaliśmy ten samochód razem z Mazdą. No oczywiście, no to jest XXI wiek, tutaj wszystko się steruje przez ekrany, przyciski są tutaj, ale to jest niewiele, tak? Tutaj możemy sobie posterować szybami, tutaj mamy jeszcze wycieraczki, możemy sobie zamknąć samochód przy pomocy przycisków, tutaj mamy domek, czyli możemy sobie pewnie wyjść z jakiegoś menu. Zobaczmy, czy to działa tak. Możemy wyłączyć klimę, nie wiadomo po co to jest, awaryjne, ogrzewanie, nawiew na przednią szybę i tyle. Tu pozostawiono parę przycisków, czyli jest autoholdzik, jest automatyczny hamulec ręczny, gniazdo 12V, dwa gniazda USB, dwa cup holdery w fajnym miejscu, no i fajny lewarek do zmiany biegów. Tutaj powinna być indukcyjna ładowarka, ale w tej wersji jej nie mamy. Taki maleńki schoweczek w podłokietniku. Schowek przed pasażerem, wydaje mi się, że trochę większy. No i znowu materiały, no tak na oko są lepsze, no bo tu mamy takie obszycie i tu ta ekologiczna skóra występuje w tym miejscu również, ale ten plastik poniżej już nie jest jakichś najwyższych lotów, chociaż oczywiście no, jest takie wrażenie, że się siedzi w samochodzie, no można powiedzieć tam o klasę wyżej niż Dacia, ale myślę, że to jest tylko wrażenie. Ale zanim się nimi przejedziemy, to jeszcze zobaczmy, ile jest miejsca z tyłu. Ilość miejsca w MG, no Można powiedzieć, że to jest taki kompakt, SUV kompaktowy plus, bo tutaj wchodzi moja piącha między moje kolano. No i na szerokość też jest całkiem sporo miejsca w tym samochodzie. Fajny podłokietnik z dwoma cup holderami, dwa gniazda USB, nawiewy. Dość dużo miejsca nad głową. Oczywiście fotel ustawiony pode mnie, 188 cm, także bardzo fajne, rodzinne auto. No i myślę, że przy dwóch dorosłych osobach tutaj w środku, no, jakiś dzieciaczek by jeszcze się zmieścił. No, taki, który nie musi w foteliku oczywiście jeździć. No i teraz Bigster. Ilość miejsca na wysokości nóg jest trochę mniejsza, bo tutaj wchodzi mój palec, nie wchodzi cała piącha, ale nad głową porównywalnie, mimo tego, że jest ten daszek. No i ten fajny gadżet, możemy sobie złożyć to środkowe, bardzo wąskie siedzenie i mamy tutaj takie plastikowe, niezbyt wygodne, ale jednak jest to podłokietnik z dwoma cup holderami, z takim uchwytem na telefon. Pokazywaliśmy, jak tutaj telefon można zamontować w poprzednim filmie. Ale tak, wyraźnie widać, że jest to samochód węższy w środku, nie może jakoś bardzo, ale troszeczkę jest. Dwa gniazda USB, nawiewy, gazetowniki, haczyki tutaj, czyli wszystko to, czego potrzebujemy w podróży. Nadeszła ta wielkopomna chwila, że będę mógł się przejechać Bigsterem. No, coś ten system parkingowy nam tutaj oszalał. W trybie EV sobie ruszyliśmy i to tak bez jakiegoś wielkiego problemu. O kurczę, jaki przyjemny samochód. Troszkę czuć, że on ma więcej z tyłu od Dustera, ale zastanawialiśmy się na tym pierwszym filmie, gdy porównywaliśmy Bigstera z Dusterem, czy to będzie jakieś tutaj takie bujaństwo w tym samochodzie i tak dalej. O, fajnie odzyskuje, jak się zdejmuje nogę z przyspieszenia, pedału przyspieszenia. I wcale tak nie jest. Fajnie zestrojony samochód. Mimo tego, że dostał trochę więcej masy, że dostał trochę więcej tyłu, to bardzo przyjemnie się tym jeździ. Jestem pod dużym wrażeniem tego, jak zestopniowano zawieszenie w tym samochodzie, jak fajnie działa ta hybrydka przy okazji. No i masz funk, idzie. To możemy jechać 60 i to 60 pojawiło się na prędkościomierzu bardzo, bardzo szybko. No oczywiście silnie wspomagany układ kierowniczy, ale tak samo jest w Dusterze, to nie jest nic nadzwyczajnego. Jeżeli użytkujecie Dacię, to myślę, że jesteście do tego przyzwyczajeni. Nie jest to samochód jakiś trudniejszy w prowadzeniu, no bo przypominamy, on ma dokładnie taką samą szerokość jak Duster, ale fajnie sobie płynie na tym EV, fajnie odzyskuje. No myślę, że jednej maleńkiej rzeczy tutaj brakuje, napędu na cztery koła w tej wersji hybrydowej i naprawdę byłby samochód, byłby hit. Jeszcze w takiej cenie, on się tam od 120 tysięcy z kawałkiem zaczyna 124, nie w tej wersji, ta wersja jest trochę droższa, 134 z tego co pamiętam. Oczywiście jak wyglądają nasze ceny, zapraszamy klasycznie pod film. I jeden i drugi samochód mamy w wynajmie długoterminowym leasingu.
A co tutaj jest z autoholdzikiem? Czemu tu nie ma autoholdu? No! To jest do poprawy, to by się przydało. No bardzo fajnie zestrojony jest ten układ napędowy w tym samochodzie. Przejadę sobie jeszcze tutaj rondo, które jest opodal, żeby zobaczyć, jak ten samochód na zakrętach się zachowuje. Mimo tego, że ten samochód jest trochę wyższy od Dustera, to nie przeszkadza to. Ten punkt ciężkości chyba nie znalazł się jakoś dużo, dużo wyżej. No i teraz rzeczone rondo. Przepuścimy jeszcze tylko BMK. No proszę, państwo z BMW nie patrzyli się na Bigstera, a tak poza tym to się wszyscy patrzą. No tak, no. Myślę, że trzeba temu autu wystawić bardzo wysoką notę. To nie jest po prostu wydłużony Duster. Tutaj ten samochód został dopracowany. Widać, że poświęcono uwagę temu, żeby zawieszenie mimo tej większej masy, mimo większej długości auta, żeby było dobre, żeby było dopracowane i dokładnie taki jest ten samochód. No, ja bym troszeczkę mniej wspomagał układ kierowniczy, a z drugiej strony to nie jest auto do jakiejś szybkiej jazdy, to jest samochód do tego, żeby się powoli przemieszczać. Zapraszam teraz do MG. Będziecie nam pisać prawdopodobnie pod testem, że jak możemy porównywać hybrydową Dacię do takiego czysto spalinowego, benzynowego MG. No, prawda jest taka, że te samochody mają bardzo zbliżoną cenę, są bardzo zbliżone, jeżeli chodzi o wielkość i cóż jeszcze. No i tak naprawdę MG nie ma takiej czystej hybrydy, ma tylko pluginy. Pluginy są specyficznymi samochodami, nie dla wszystkich, bo jak ich nie ładujecie, to te baterie szybko się degradują i tak dalej, i tak dalej. Więc no, można stanąć przed takim wyborem, czy kupić sobie wypasione MG, czy kupić sobie hybrydowego Bigstera. Ale tak, dobry to jest samochód. Bardzo ma fajne zawieszenie, bardzo mi się podoba, jak to zawieszenie się tutaj sprawuje. Do tego ma autoholda, co za chwilę na tym czerwonym świetle mi się przyda. To, co poza autoholdem podoba mi się w tym samochodzie, to są te fotele. One są bardzo, bardzo wygodne. Bardzo przyjemnie się w nich siedzi. No i tu również ten samochód jest bardzo dobrze zestrojony. Oczywiście tutaj mamy mniej wszystkich silników, no w Bigsterze tych silników tam jest od groma. Dwa elektryczne, jeden spalinowy, ileś tam skrzyń biegów. Tutaj mamy jeden silnik, jedną skrzynię biegów, ale to jest dwusprzęgłówka. I ona bardzo ładnie sobie działa. No, to co już mówiłem, jak porównywaliśmy ten samochód z używaną Mazdą CX-5, zawieszenie jest naprawdę, naprawdę dopracowane. Moim zdaniem, oczywiście jeżeli chodzi o te samochody, którymi jeździliśmy, a jakimi jeździliśmy, możecie sobie zobaczyć na kanale, no to zaryzykowałbym, że ten HS ma najfajniejsze zawieszenie ze wszystkich chińskich samochodów. Twierdzi, że to jest 20 na godzinę. No dobrze, zwolnijmy do 20. No tutaj na tych takich wyrwach trochę czuć, że mamy duże koła. No ale to jest też taki samochód, który gdzieś tam ma dawać jakąś namiastkę przyjemności z jazdy. Oczywiście w momencie, kiedy zaczęliśmy podwyższać te samochody, kiedy przesiedliśmy się do SUV-ów, no to tej frajdy z jazdy jest coraz mniej w tych autach. Ale w dalszym ciągu my jako kierowcy cenimy sobie to, kiedy samochód ma fajne zawieszenie.
A myślę, że tak trzeba o tym MG powiedzieć. Ciężki byłby to wybór, gdybym miał wybierać między jednym a drugim samochodem, bo w Dacii jest coś fajnego, ona mi się podoba. Ta koncepcja w sumie dość prostego, chociaż ta hybryda nie jest prosta, ale w tym takim pierwszym kontakcie, kiedy wsiadamy do tego samochodu, kiedy nim jeździmy, to ono jest takie, no takie trochę toporne tak naprawdę, ale no ma coś w sobie. A z drugiej strony mam takie MG, które no nawet w tej biednej, ale no wiadomo, że ona nie jest biedna, wersji wygląda w środku tak. No to nie jest samochód, którego bym nie chciał mieć. Oczywiście to sterowanie podoba mi się dużo mniej niż w Dusterze, bo takiego sterowania nie lubię, ale być może tylko ja tak mam, być może są osoby, którym to w ogóle nie przeszkadza w tych chińskich samochodach. Także to jest trudny orzech do zgryzienia, wybór, czy tamten samochód, czy ten. Zdecydowanie na pewno Bigster jest jakąś tam rękawicą rzuconą tym chińskim producentom, którzy tak ochoczo w Europie się ostatnio pojawili. No ale tak jak rozmawiamy z dealerami Dacii, no to w dużej mierze ludzie, którzy chcieli kupować Dustera, wybierają teraz Bigstera. No ale być może byłoby tak, że poszliby do konkurencji i kupili sobie chiński samochód. Ja chyba bym wybrał mimo wszystko Dacię, no ale nie mogę powiedzieć, to MG jest fajnym, dopracowanym samochodem.
Zapraszamy do lajkowania, komentowania, a jeśli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, prosimy o subskrypcję, najlepiej w postaci dzwoneczka.